Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Na samym początku chciałem was przeprosić za to, że bardzo mało odcinków teraz było, ale dlatego, że jestem w trakcie przeprowadzki. Ale już w sobotę będę mieszkał na nowym mieszkaniu i w sobotę postaram się też wam tam nagrać już jakiś pierwszy unboxing albo może pierwszy odcinek z FIFA Mobile. Zobaczymy. Także no ja już się strasznie cieszę. Cieszę się, bo, bo jednak takie zmiany są fajne. Także wybaczcie, tak samo na jedną kamerkę nagrywam, no bo w sumie teraz już nawet nie mam <laughs> możliwości jak nagrywać, bo to już wszystko tam gdzieś fruwa, lata i bałagan i w ogóle, no wiecie pewnie o co chodzi. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pomyślałem sobie, że może fajnie by było zrobić taką serię wyzwania od widzów w FIFA Mobile. <clears throat> Wiadomo, czasami no nic się za bardzo takiego nie dzieje w FIFA. Ja na razie zbieram sobie punkty, zresztą zaraz wam powiem, o co chodzi. Udało mi się tutaj wbić sto osiem overalla. Tak jak obiecałem, koksuję sobie tutaj tego oto zawodnika Schülle, ma tutaj on już dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze trochę i wbiję mu tutaj sto, stówkę, tak jak wam obiecałem. Kto będzie następny? No to oczywiście będzie zależało od was. No jeszcze sporo punktów mi brakuje, trochę kasy poszło, bo skill boosty mi doszły. Także udało mi się wbić te sto osiem overalla, więc fajnie. No jeszcze sporo mi brakuje, bo tutaj ponad milion pięćset potrzeba punktów, żeby przykoksować go do stówki, ale oczywiście ja to zrobię. No i słuchajcie, wyzwania. Piszcie w komentarzu wyzwania, jakie mam robić oczywiście w FIFA Mobile, tylko takie wiecie, no do zrobienia, co nie? Nie, że tam strzel sto tysięcy bramek, <laughs> wiecie o co chodzi, tylko takie no do ogarnięcia. I obojętnie, czy to ma być w meczu, czy to ma być też w, w tych, no jak to się nazywa, skill game'ach, obojętnie. No i słuchajcie, kolejne takie pytanko do was, a tak w ogóle to jeżeli możecie, subskrybujcie kanał, bo niecałe dwieście subskrypcji brakuje do stu siedmiu tysięcy. Oczywiście zrobię wam unboxing srebrnego przycisku, bo już niedługo mam nadzieję, że przyjdzie. Zresztą wstawiłem wam info na moim Instagramie, które dostałem na maila, bo wielu z was się pytało, czy będzie. Tak, zrobię jakiś fajny odcinek już pewnie na nowym mieszkaniu. No i słuchajcie, pytanko takie do was, bo jak na razie mam siedemset dziewięćdziesiąt sześć punktów, dwadzieścia jeden dni, więc jeszcze trochę tych punktów tutaj sobie nazbieram. No i tak się zastanawiam, czy jaka jest szansa, żeby właśnie zrobić tego Cristiano Ronaldo czterysta dwadzieścia punktów. pięć punktów mi dzisiaj wpadło, no ale <laughs> jeszcze czterysta piętnaście to jest strasznie dużo. No szanse no niby są, bo gdybym otwierał tą paczkę za sto punktów, to siedem paczek. No i wiadomo, no, no musiałbym co najmniej tak gdzieś po pięćdziesiąt punktów trafiać, no ale no wiadomo, no ciężko, ale myślę, że jest to do ogarnięcia. No jeszcze punktów trochę zbiorę, więc no tak myślę, czy kurczę skusić się i go zrobić. No nie wiem. Wielu z was pisało, rób Sebek Cristiano Ronaldo, będziesz miał fajny składzik Cristiano Ronaldo i Messi w jednej drużynie. No powiem wam, że chciałbym, fajnie by było. No ale słuchajcie, zastanawiam się jeszcze nad jednym zawodnikiem, Koulibaly, bo tak sobie zobaczyłem, że jest nawet całkiem spoko i sto czterdzieści markingu, więc możecie napisać w komentarzu, czy macie tego piłkarza, czy jesteście z niego zadowoleni, czy jest fajny i w ogóle czy go polecacie. No bo no, jego to na pewno bym zrobił, bo tu tylko dwieście sześćdziesiąt punktów, ale tego Cristiano Ronaldo to strasznie bym chciał, więc no zobaczymy, zobaczymy. Możecie też napisać w komentarzu, kto jeszcze będzie, jakie będą ligi, bo powiem wam szczerze, że nie wiem. A wy na pewno się bardziej, no lepiej ode mnie e, orientujecie w tym, co będzie, więc napiszcie w komentarzu, ale i tak będę czekał do ostatniego dnia. E, no i zobaczymy, zobaczymy, może się skuszę i no pożyjemy, zobaczymy. No słuchajcie, zrobię sobie teraz pierwszy challenge, e, który ja sobie wymyśliłem, a teraz kolej jest no, oczywiście na was. Piszcie w komentarzu, najczęściej powtarzający się, najczęściej lajkowany znajdzie się w kolejnym odcinku, tylko że pamiętajcie, no piszcie takie realne, takie do zrobienia, co nie? No ja sobie pomyślałem, że zrobić taki na przykład e, poprzeczka challenge. Poprzeczka challenge i zrobię to na takiej zasadzie, że zagram sobie z Liverpoolem, który ma tutaj sto dziesięć overalla, gramy jedną połowę, nieważne czy mecz wygram, czy przegram, no będę strzelał tu po prostu w poprzeczki, będę starał się trafić w poprzeczkę. No jak gram mecze, to nieraz no strzelam w poprzeczkę, zobaczymy, czy mi się uda, e, robiąc ten materiał. <laughs> Znając życie, moje szczęście, to pewnie nie. No ale zobaczymy. E, będę strzelał obojętnie jakim zawodnikiem, bo wcześniej myślałem, a może tylko Messi. Nie, po prostu no obojętnie kim. Więc zobaczymy, czy mi się w ogóle uda. Więc ciśniemy Nelsonem. No tu będzie trochę ciężko, bo... Mm, no właśnie, już mnie tutaj naciskają. Obojętnie, wystarczy, żebym tylko raz trafił. Eee, czy mi się to uda? Podanie tutaj może do Gullita. O, o, już tutaj chciałem się zamachnąć. Messi! Messi to tak bardziej chyba chciał strzelić w słupek. O, może kolejny odcinek zrobimy sobie słupek challenge. No tutaj może by byłoby mi łatwiej. No tak w tą poprzeczkę trochę ciężko. Zrobimy sobie dwie próby, czyli no wiecie, dwa razy po połowie, czyli tak jakby cały mecz, bo e, co jest? Czemu ten Nelson <laughs> się zatrzymał? Możesz napisać w komentarzu, czy też kiedyś próbowaliście takie coś zrobić.
Ej, no co? Ale patrzcie, udało <laughs> mi się w ogóle bramkę strzelić. Dobra, nie o to mi chodziło. Za lekki strzał, za niski, ale wpadło do bramki. E, próbujemy dalej, próbujemy dalej. Tutaj Messi już odbiera piłkę, podanie. To miało być podanie do Hazarda, a w ogóle wyszło gdzieś tam na bok. No jak na razie to tak trochę ciężko. Ciężko, bo wiadomo, no przeciwnik nie jest jakiś mega słaby. Myślę, wydaje, że łatwiej by było, gdybym grał, nie wiem, w kampanii z jakimiś takimi słabszymi drużynami, ale specjalnie wybrałem sobie taką, no wiecie, silniejszą drużynę, żeby nie było za łatwo. Trochę mam problem, żeby dojść do tej bramki, ale co tam było? Spróbujemy tutaj może Hazardem. O, w końcu skończyli kosić trawę. Leci wysoko i bramkarz broni. Spróbujemy może wrzutę jakąś zro-. To miała być wrzutka, <laughs> nie podanie. osiemdziesiąt... Ojojoj, Alaba, co ty robisz? Alaba niedługo pójdzie do zmiany, już nawet wiem za kogo. No to zobaczycie w kolejnych odcinkach. I teraz... Lach, ale wpadła bramka. <laughs> Ej, halo, halo, to nie jest, kurczę, e, nie wiem, Messi Goal Challenge, bo jak na razie Messi strzelił dwie bramki, tylko ja miałem tu strzelać w słupki, a jakoś, no, nie potrafię. Muszę mocniej strzelić, może bardziej z daleka. Dawać go tam. osiemdziesiąta ósma minuta. Jak nie, to zaraz przejdziemy sobie jeszcze raz do kolejnego meczu. Ja lubię robić takie różne wyzwania. Dobra, koniec meczu. Za chwilę rozegramy sobie drugą połowę. No, ale ogólnie udało mi się strzelić dwie bramki. No tutaj nie chodziło o to, żebym wygrał ten mecz, bo pewnie bym to zrobił bez problemu, ale chodziło mi w sumie o coś innego. Więc zobaczymy jeszcze raz. Tutaj też mam trochę problem, bo mam jedenaście punktów, no i nie wiem, czy zdążę jeszcze jednego o, tutaj mm, zawodnika sobie odebrać, ale zobaczymy. Dobrze, jedziemy. Jedziemy z tym koksem, może rozpędzimy się Nelsonem i spróbujemy coś tutaj podziałać. A może zrobimy tak, o. Opa i... Ale brama! Ale bramka, ale prawie był poprzeczka, prawie... No można powiedzieć, że tak trochę chyba od poprzeczki to wpadło. Ale <laughs> to było dobre. O, może tu będzie lepiej widać. No nie, tutaj raczej nie będzie widać. O, jeszcze jedną mamy, bo to była no, taka dosyć ładna brameczka, więc dali mi aż trzy powtórki. Okej, poprzeczki no pewnie nie było. No może się trochę otarła piłka od poprzeczki i wpadła. Ale mamy bramkę, mamy bramkę, więc fajnie. Mm, spróbujemy dalej. Jedziemy teraz Hazardem. Hazardem tutaj może do Messiego. Hmm, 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 Messi tutaj spróbuję z daleka. No, mm, no właśnie, to jest ciężko, ciężko, bo przeciwnik no nie jest jakiś taki, wiecie, osiemdziesiąt overalla, tylko to już taki no gorszy. Mogę zrobić też takie coś z, z Tottenhamem.
Tottenham ma sto piętnaście. Oj, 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 teraz nawet nie mogę dojść do bramki. Ale mam nadzieję, że wiecie, no... Trzy bramki strzeliłem ogólnie. Dobra, rozpędzamy się Messim, jedziemy z tym koksem. Tutaj zrobimy obrót, to piłkarz się zatrzyma elegancko. O, zrobimy tak. No. Ajajaj, <laughs> kurde, no ciężko jest. Cie, bo ja wiecie, nie skupiam się, żeby strzelić gola, tylko żeby kopnąć ją mocno, w sensie tą piłkę, wiecie o co chodzi. Kurczę, siedemdziesiąta piąta minuta, no ciężko, ale się nagrzał ten telefon. Aha, no tak, bo przecież ja przed chwilą grałem jeszcze dużo. Dobra, puszczę go. Aj nie, no teraz będzie rzut rożny, szkoda czasu, dawać, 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 dawać. Możecie napisać w komentarzu, czy możecie spróbować sobie coś takiego zrobić yy, u siebie i napiszcie w komentarzu, czy wam się udało. Będzie mi bardzo miło. Rozpędzam się Nelsonem, jedziemy z tym koksem, spróbuję to zrobić. Ach, nie chciał mnie puścić tam, no. Ej, mordo, odsuń się, bo ja muszę tu podać do Hazarda. Okej, osiemdziesiąta dziewiąta, chociaż jeszcze jakiś jeden strzał. Gullitem. Op! Mm. No nie, nie zrobię wyzwania, nie zrobię wyzwania, nie udało mi się, no kurczę. Ej, dobra, dobra, zrobimy tak, do trzech razy sztuka. Przeważnie tak się robi, trzy razy, co nie? Więc, bo dwa razy to tak wiecie, trochę, no. <laughs> Tak wiem, sam sobie daję szansę, żeby ten, ale nie, dobrze. Yy, ostatni raz. Do trzech razy sztuka, za czwartym kończymy odcinek. <laughs> Przeważnie się mówi do trzech razy sztuka, za czwartym nauka, więc pewnie jak będę grał sobie zaraz mecz, żeby wiecie, no przejść tą drużynę, to pewnie niechcący trafię w poprzeczkę. Ale często tak jest, wiecie, jak tam gramy, to no udaje mi się tak, wiecie, no oj, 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 trafić w poprzeczkę. Dawać mi tu Salaha. I biegnie właśnie zawodnik, który będzie miał niedługo stówkę na karku. Mhm. Oj, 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 oj. Miałem tam podać do Hazarda, ale hmm, za bardzo się mieszałem. E, dawać tutaj. O, tak, do Hazarda. Tutaj podanie do Nelsona. Nelson znowu do Hazarda. I, i co? Co zrobi Hazard? No na razie cholerka, no nic nie <laughs> zrobi, kurde. Ej, to jest tak dziwnie, bo słuchajcie, no wiecie, ja się strasznie skupiam, żeby sobie tutaj znaleźć fajną pozycję do strzału. No i kurczę, no ciężko. Dobra, spróbujemy. O, tu. Ach, zabrał mi piłkę. Ja wiedziałem, że jak będę się, wiecie, za bardzo skupiał na tym, to będzie ciężko. A jeszcze wiecie, tu odcinek nagrywam, to już tym bardziej. No kurde, nie dają mi nawet dojść do bramki i nie mogę nic strzelić. Nie, to tak nie może. Ajajaj. A, jak w ogóle wam się podobał wczorajszy mecz Polska-Izrael? Bardzo, bardzo mm, moim zdaniem świetny mecz w wykonaniu Polaków.
Yy, przepiękna bramka yy, Grosika, no, no cud, miód, malina i orzeszki i tak dalej. No pięknie to zrobił. No i ładna też bramka Piątka. E, no kurde, co jest? To ma być ten, poprzeczka challenge, a nie kiwanie się, halo. Nie, no dobra, rozpędzamy się. Hazardem. Patrzcie, Van Dijk mi tutaj... Nie, no nie, <laughs> nie zrobię tego. Poddaję się. Nie, nie poddam się. Kurczę, to miało być podanie do Lamparda. Ale, <laughs> kurde, ciężko tak jest. Ja pierdzielę. No nie, nie udało mi się. Kurczę, no trudno. No nie zrobiłem, no nie zrobiłem. Jestem cieniasem. <laughs> Dobra, słuchajcie. Piszcie w komentarzu propozycje do kolejnych wyzwań widzów w FIFA Mobile dziewiętnaście, oczywiście dla mnie. No i tak jak mówiłem, najczęściej powtarzające się, najczęściej lajkowane znajdą się oczywiście na odcinku, a ja tutaj oczywiście zabieram się za Liverpool, który no, no będę chciał już przejść, co nie? Także trzymajcie się, pozdrawiam, życzę miłego dnia, no i spodziewajcie się w sobotę, że będę nagrywał odcinek już na nowym mieszkaniu, więc pewnie wleci ten odcinek w niedzielę. Oczywiście w międzyczasie też postaram się wam coś nagrać. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i korzystajcie z tego, że jest bardzo piękna pogoda. Cześć!